Cześć, witam wszystkich. 1 marca chyba dzisiaj, poniedziałek. Ładujemy tutaj do 60 akumulator. Tylko tak, tutaj kiedyś zimą, jak próbowałem w te mrozy odpalać, końcówka mi się kopciła. Zaprasowałem to z powrotem, <laughs> tylko że nawet nie wiedziałem, że to... Kurczę, tutaj mam kabel 35 kwadrat. No cienki, kurczę, ale no chodziło tyle czasu, ale trudno. Znaczy mam oczka mam na 75, nie mam na 50, a znowuż 50 mam. Kupę tam kilkadziesiąt metrów. Kurde, gdzieś tu muszę moment to przełożyć do tego. O, tędy, tędy i tu. Do skrzynki kabel. Patrzę, czy tędy go puścić, czy kurczę. Dołem, dołem. Jeden ten nowy akumulator jest już w Ivecu. Drugi przyjdzie tu. A być może później to zmienię z tym. <clears throat> Znaczy bym musiał do agregatu wstawić nowy agregatu prądotwórczego. A z agregatu prawdopodobnie tutaj przerzucę. Ale chcę coś sprawdzić jeszcze. O. Zaraz pójdziemy po akumulator. Myślę, że chociaż po części będzie już gotowy. I mówię, no mam 50 kwadrat takiego przewodu, kilkadziesiąt metrów, bo to tam do spawarki jeszcze tej wirowej były przedłużki różne. O, i teraz mamy tak, w jedną skrzynkę, nie wiem, czy to coś tu widać, widać, dobra. Plus do przodu, minus do tyłu. Minus jest przykręcony tu do korpusu, do tylniego mostu. Tamta skrzynka, druga jest odłączona w ogóle. Idę po akumulator. Tu go zapakujemy i zobaczymy, co to się będzie robić. Przyniosłem od razu ten testerek, nawet nie wiem, jak to się nazywa. Autool BT360, coś takiego. <clears throat> I zobaczymy ten akumulator, jak on tutaj będzie w tym wyglądał. Dobra, patrzę, powietrza muszę napompować, bo schodzi. Tu mam dokręcone. Dobra, to się rozłączę i lecę po akumulator. No i jesteśmy koło zamrażarki Mors starodawnej. Się nie śmiejcie ze mnie. Tada! Widzicie? A wiecie co? Kurczę, bo to wczoraj na wieczór wstawiłem go tutaj. Zobaczymy, ja mam w telefonie tą FLIR kamerę. Odpalimy. Dobra, tak będę trzymać. Zobaczymy, ile tutaj mamy stopni. Kurczę, ja tu... Co to mi się tu porobiło? Coś się zawiesiło. Dobra, jeszcze raz muszę, bo nie wiem, czy to za szybko obróciłem telefon, czy co, że nic nie widać. No mamy. Nie wiem, czy widać. Minus 21, 22 stopnie. Akumulator. Kurczę, tutaj ciężko mi patrzeć przez ten, ale no dobra. Przyjmijmy minus 20, tam na dole będzie więcej, to się tak ten kalibruje, że się tak jakby się zawiesiło, ale minus 25, minus 20 stopni akumulator ma. No i to tak jak w tytule filmu, to jest właśnie ten... Ła, telefon muszę schować, a nie mam gdzie kamery trzymać. To jest właśnie ten zimny, a wręcz lodowaty ukraiński barszcz. Dobra, jeszcze nie tego. Masło z powrotem tu na dół. O, takie coś. No idziemy, dobra, z powrotem do ciągnika, bo się zagrzeje. <laughs> Kot o barszczu usłyszał, to od razu przyleciał do żarcia. Dobra, wziąłem jeszcze taki tam pirometr, czy tam termometr elektroniczny. Zobaczymy tylko, że tu słaba bateria. No, 18,9 on pokazuje. <clears throat> Z tej strony mamy minus 20. No, 19, 20, coś koło tego. Kurczę, nie wiem, czy tutaj widać to. Widać, dobra, bo trudno mi się patrzy przez kamerę, przez ten telewizorek. A tutaj to go miałem na brzuchu, jak niosłem, ale Jest na minusie na pewno. Dobra, termometr na razie tu. I teraz co? A, i to jest tak też po trochu w nawiązaniu, albo dobra, korki niech sobie jeszcze tu będą. Kiedyś, dawno temu, nie wiem, tam z 2 lata temu może, Robertowi zaproponowałem właśnie, gdzieś tu kamerę, kurczę, patrzę to, żeby coś było widać. O, widać tu skrzynkę? Widać skrzynkę, dobra. Tylko patrzę, tutaj jest o, trochę tak. Idę, akumulator tu przyniosę. Aha, jeszcze chciałem go... Kurde, no dobra. Też się go zmierzymy. Znaczy, nie skończyłem. <clears throat> Zaproponowałem, nie zaproponowałem, ale pomysł podsunąłem, żeby na noc akumulator do zamrażarki wrzucił i wpakował jakiemuś tam koledze do chłodni, do samochodu 3 sztuki. I to jest właśnie tu, tu. Kurczę, jak ja to mam trzymać? No dobra. Napięcie mamy 12,68. Dobra. 950, on ma 950. <clears throat> I jedziemy. Co tutaj jak po nocy w zamrażarce stał? 815 amper. I co tam jeszcze? Kurde, nigdy nie wiem te SOH i SOC. <laughs> Które jest które, ale no trudno. <clears throat> Ważne, że o, dobry baterii pisze, to jest najważniejsze. <clears throat> Dobra, bo to gdzieś tu. No i Robert wpakował 3 akumulatory, już nie pamiętam jakiej pojemności, koledze do busa, do chłodni, w kontener na noc. No i właśnie też to później pomierzył. Kurczę, tak jak kamera trzaśnie na tym magnesie, ale nie idzie, dobra, bo to ono coś wtedy się tam przełączy, tak że na komputerze nie mogę tego otworzyć. Dobra. Kurde, tutaj pedał gazu. Ale o. Dobra. Mamy. To podłączę teraz przewody. Aha, czy ja klucze sobie przyniosłem? Tu mam.
I to wtedy też Mister Akumulator w tym odcinku, co to testował, wspomniał, że to dzięki tobie, drogi widzu, ten film powstał. A jak się cieszyłem, że to kurczę <clears throat> mój pomysł podłapał i to coś takiego wyszło. No zobaczymy, kurczę, jak to tutaj będzie. Mówię, no trochę się dzisiaj zaskoczyłem, że ten kabel tutaj mam 35 kwadrat. No ale całe życie to tak chodziło. No to popróbujemy. A tu muszę rozkręcić bardziej, bo to nowe te. To szkoda to zaraz zniszczyć. Akumulator wczoraj w niedzielę, tam nie wiem o której, no po południu, po obiedzie jakoś go tam upchałem do zamrażarki, że przez całą noc stał. Dzisiaj jest, nie wiem nawet która godzina. Zaraz zobaczę na telefonie, bo ten mój zegarek to się w każdą stronę kręci. 11:30. No to tam z paręnaście godzin na pewno to stało. Dobra, klucze pozabieram. Kamerę gdzieś damy. A, na rębak tam postawię. No i popróbujemy. Tylko patrzę, czy tu. Może być tutaj. O. Widać? Widać. No to startujemy. Bez najmniejszego problemu. No wspaniale. Ciągnik chyba mam zepsuty, bo coś nie kopci, czy tam bardzo słabo kopci. A podobno 60 powinna kopcić. Jeszcze raz zgaszę i odpalę.
A tutaj u góry to tam już nie ma temperatury, ale <clears throat> już tam jest. No temperatura jest taka jak na dworze, że to. No. I bardzo ładnie. To teraz to chyba pojadę sobie na podwórze i mówię, bo tutaj to przełożę z agregatu albo ze sprintera akumulator, a ten pójdzie właśnie tam, że... Dobra. Wszystko w temacie. Dzięki serdeczne za oglądanie. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.